Cena ropy naftowej spadała na długo przed wybuchem epidemii koronawirusa. W całym dwa tysiące dziewiętnastym roku spadała z poziomów około osiemdziesięciu dolarów jeszcze dwa lata temu do około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu dolarów na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wynikało to z faktu, że mieliśmy pierwsze sygnały o spowolnieniu gospodarczym na świecie. Widać to było po spowolnieniu wzrostu gospodarczego w Chinach, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, czyli w największych motorach gospodarczych na świecie. I ten czynnik był obecny długo przed wybuchem epidemii koronawirusa, która dodatkowo wzmocniła trend spadku zapotrzebowania na ropę naftową. Spowalniający wzrost zapotrzebowania na ropę obserwowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku ma teraz zostać zastąpiony po raz pierwszy od kilkunastu lat przez spadek zapotrzebowania na skalę globalną. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego roku Międzynarodowa Agencja Energii przewiduje właśnie spadek zapotrzebowania na ropę. To oznacza, że popyt będzie się kurczył, a podaż nadal będzie wielka, a zatem ceny ropy naftowej będą dalej spadać. I na to wszystko nałożył się kolejny efekt, czyli porażka rozmów o przedłużeniu porozumienia naftowego. To układ między największymi producentami ropy na świecie, w tym między Arabią Saudyjską i Rosją, które teraz nie zdołały się porozumieć odnośnie cięć wydobycia, które miały zmniejszać popyt w celu wywindowania w górę ceny ropy naftowej. Upadek tego porozumienia spowodował na początku marca depresję cenową na rynku ropy i baryłka, która kosztowała około pięćdziesiąt pięć dolarów, z dnia na dzień praktycznie staniała do około trzydziestu dolarów, a obecnie testuje nawet poziom dwudziestu pięciu dolarów za baryłkę. No i ten bardzo niski poziom cen ropy musi być widoczny na polskich stacjach. Polacy zadziałali wyprzedzająco. P K N Orlen postanowił zaproponować swym klientom znaczną obniżkę, także w tym momencie za benzynę możemy już zapłacić nie pięć, a cztery dolary za litr benzyny bezołowiowej. Jest to działanie wyprzedzające, które należy wiązać z generalną polityką państwa opiekuńczego obecnej ekipy rządzącej, która w ten sposób chce wysłać obywatelom sygnał, że chce im pomóc, ale niezależnie od działań P K N Orlenu, prawdopodobnie w najbliższych dniach cena będzie tanieć na wszystkich stacjach, ponieważ baryłka jest tak tania jak nigdy, mamy kryzys cen ropy naftowej, więc przynajmniej w dobie koronawirusa ta benzyna będzie nieco tańsza. Kryzys cen ropy wynika przede wszystkim z upadku porozumienia naftowego. Ono kończy się wraz z końcem marca. Jeżeli strony nie wrócą do rozmów przed wakacjami, to może nas czekać nawet półrocze taniej ropy, w której będzie trwała wojna cenowa między producentami takimi jak Arabia Saudyjska czy Rosja. Na rynku będzie coraz więcej ropy, ponieważ każdy będzie próbował maksymalizować sprzedaż, a więc będzie ona coraz tańsza i będziemy musieli się przyzwyczaić do baryłki za dwadzieścia pięć trzydzieści dolarów, być może trzydzieści pięć dolarów, jeżeli dojdzie do pierwszych spadków wydobycia na przykład w Stanach Zjednoczonych, kiedy wydobywcy ropy naftowej odczują spadek rentowności wydobycia i będą musieli zwijać niektóre wiertnie. Ale niezależnie od tego czeka nas co najmniej kilka miesięcy niższej ceny ropy. Jeżeli nałożymy na to jeszcze efekt koronawirusa, który będzie ograniczał działalność gospodarczą, to w zależności od ograniczeń, jakie zostaną wprowadzone, a mogą być różne, ta cena może jeszcze dodatkowo się zmienić w kierunku właśnie niższej ceny.